Witam Was serdecznie w nowym roku, w którym oprócz wielu atrakcyjnych kadrów chciałbym życzyć Wam także dużo zdrowia i dużo wolnego czasu na przygody z aparatem w ręku. Do nagrania dzisiejszego filmu zainspirował mnie jeden z moich widzów, który zapytał pod filmem o tym, w jaki sposób przenoszę katalog Lightrooma pomiędzy dwoma komputerami. Dokładnie mam na myśli film, który teraz wyświetla się Wam w karcie na górze. Oto w jaki sposób kataloguję moje pliki, moje zdjęcia. Zanim przejdziemy do samego Lightrooma, chciałbym się Was zapytać o to, czy po wykonanej edycji plików przechowujecie swoje zdjęcia w jakimś folderze, który służy Wam do katalogowania, udostępniania na przykład Waszym bliskim gotowych zdjęć. Ja tak robię. Moje pytanie jest o tyle istotne, że już na samym początku tworzenia Waszej struktury plików powinniście odpowiedzieć sobie na pytanie, w jaki sposób chcecie to robić, aby po krótkiej chwili nie zrobił się z tego potworny bałagan. Jeżeli zaczniecie wrzucać zdjęcia z niezmienioną nazwą plików, czyli z taką, jaką nadaje aparat, to prędzej czy później albo w wyniku przekręcenia licznika, albo poprzez jego celowe wyzerowanie przez nieuwagę nadpiszecie swoje pliki. Poza tym, chcąc szybko odnaleźć jakieś zdjęcie, no to raczej ciężko będzie szukać go po nazwie typu DSC 1234. Dlatego warto zastanowić się nad tym, jak chcecie nazywać wasze pliki i trzymać się tego schematu od początku do końca. Moje zdjęcia przyrodnicze znajdują się w tych samych folderach co zdjęcia prywatne. Wiecie, takie z życia codziennego. I dlatego nazwą pliku jest data wykonania danego zdjęcia wraz z numerem, który określa kolejność wykonania w danym dniu zdjęcia, numerem porządkowym. Zawartość folderu, którego nazwą jest rok wykonania zdjęć, sortowana jest według nazwy pliku. W ten sposób mam wszystko ładnie i chronologicznie poukładane. Osobiście lubię porządek w plikach i folderach, a ten schemat gwarantuje mi to, że nie muszę zastanawiać się, kiedy dane zdjęcie zostało wykonane. Tym bardziej, że pliki te udostępniam w obrębie lokalnej sieci domowej, tak aby mieć do nich dostęp na komputerze stacjonarnym, laptopie czy też przez telefon. Oczywiście zdjęcia są także przeze mnie tagowane z poziomu Lightrooma, ale do tego przejdę za chwilę. Każdy powinien obrać własny schemat i jeżeli macie osobne foldery dla zdjęć przyrodniczych i osobne dla zdjęć z życia prywatnego, to może warto zastanowić się, czy nie lepszym rozwiązaniem dla nazwy zdjęć będzie nazwa danego gatunku plus pełna data określająca, kiedy dane zdjęcie zostało wykonane. Dla przykładu myszołów 2025 01 01 01 w nawiasie, gdzie numer w nawiasie jest numerem porządkowym. Sarna 2025 01 01 01 02 03 i tak dalej, i tak dalej. Taki schemat także pozwoli szybko dotrzeć do konkretnego zdjęcia i określić datę jego powstania, a tym samym przypomnieć sobie, gdzie dane zdjęcie zostało wykonane. Sortując zawartość folderu po nazwie plików, zachowacie porządek. A dlaczego proponuję pierwszym członem nazwy pliku określić nazwą gatunku, następnie datę, a nie odwrotnie? Dlatego, że czytając od lewej do prawej, łatwiej nam wyłapać nazwę gatunku w gąszczu plików. W moim odczuciu jest to przyjemniejsze dla oka. Jeszcze innym przykładem może być taki, w którym nazwę folderu stanowi nazwa danego gatunku ptaka bądź ssaka. W tym folderze może znajdować się kolejny, określający rok powstania danego zdjęcia, a w nim pliki, czyli nasze zdjęcia określone pełną datą wraz z numerem porządkowym, bądź jeżeli ktoś woli, sam numer porządkowy. Na przykład tworzę folder Moje zdjęcia przyrodnicze. W nim folder określający nazwę gatunku, dla przykładu sarna, następnie folder określający rok powstania zdjęcia, a w nim umieszczam zdjęcia z pełną datą i numerem porządkowym. Wiem, że na pierwszy rzut oka taki schemat może wydawać się trochę skomplikowany, ale finalnie pozwoli on zachować ład i porządek, a zdjęć na przestrzeni lat będziecie mieli tysiące. To są oczywiście tylko przykłady i jak już wspomniałem, każdy z Was powinien stworzyć sobie taki schemat folderów i plików, w którym będzie czuł się dobrze, a co ważniejsze, będzie potrafił szybko odszukać interesującego zdjęcia. A jak kataloguję zdjęcia w Lightroomie? Zapewne tak samo jak wielu z Was. Podczas importu zdjęć Lightroom tworzy dla mnie strukturę folderów według ustalonej wcześniej kombinacji. Rok plus data wykonania. Po imporcie zdjęć w module Biblioteka taguję swoje pliki i tutaj także należy na chwilę się zatrzymać, aby zastanowić się nad tym, w jaki sposób chcecie tagować swoje pliki. Jeżeli chodzi o zdjęcia przyrodnicze, taguję pliki nazwą gatunku bądź nazwą, która określa dane zjawisko przyrodnicze. Sarna, żołw, łoś, bielik, wschód słońca, zachód słońca, tęcza, mgła i tak dalej, i tak dalej. Czyli nazwą, która pozwala mi szybko wyświetlić w module biblioteki zdjęcia z danym gatunkiem zwierzęcia Zdjęcia wschodów bądź zachodów słońca i tym podobne. Nie tworzę natomiast tagów typu myszołów na łące, myszołów w lesie, myszołów w locie. Później będę musiał przebić się przez dziesiątki tagów, które na pierwszy rzut oka wyglądają podobnie, a to nie jest mi potrzebne. Ewentualnie można zastanowić się nad tagowaniem w stylu myszołów 2023, 2024, 2025, tak aby szybko odnaleźć zdjęcia wykonane w danym roku. No ale to już według własnych preferencji. Ja zdecydowałem się na krótkie, zwięzłe nazwy, które szybko pozwalają mi dotrzeć do zdjęć danego gatunku. A jeżeli to jest niewystarczające, korzystam z atrybutów takich jak flagi, którymi określam pliki, które usuwam, kolor czarny, i takie, które pozostawiam w bibliotece Lightrooma, pomimo tego, że nie umieszczam ich w folderach udostępnionych zdjęć w sieci lokalnej. Kolor biały. Zdjęcia oznaczam również kolorowymi etykietami. Nazwy tych etykiet można określić samodzielnie z poziomu Lightrooma, a potem szybko wyświetlić w bibliotece zawartość, którą dany kolor etykiety określa. Atrybuty te pozwalają mi zawęzić wyświetlone w bibliotece Lightrooma pliki. Tworzycie jakiś projekt, który będzie trwał kilka lat. Oznaczacie zdjęcia, które będą tworzyły dany projekt czerwoną etykietą, nazwaną dla tego przykładu projekt A. Na przestrzeni kilku miesięcy, lat oznaczacie dane zdjęcia tą etykietą, a przy finalizacji projektu wyświetlacie wszystkie zdjęcia biorące udział w danym projekcie, korzystając z danego atrybutu. Możliwości jest naprawdę dużo. Flagi, etykiety, gwiazdki, szybkie kolekcje. Jest tego całkiem sporo i każdy znajdzie coś dla siebie pod warunkiem, że nie będziecie tego robić chaotycznie, bo w przeciwnym razie powstanie bałagan, a uwierzcie mi, mając w katalogu kilka tysięcy zdjęć, nie chcecie tego mieć. I jeszcze jedna uwaga. Od 2007 roku, czyli od momentu, w którym zacząłem używać Lightrooma, mam tylko i wyłącznie jeden katalog Lightrooma. Jest to ważne, bo dzięki temu wszystkie moje zdjęcia mam zawsze w zasięgu ręki. Mając jeden katalog, raczej nie usuniecie go przez przypadek, a poza tym Lightroom jest dużo bardziej przejrzysty, bo nie będzie sytuacji, w której wybierając dany tag, nie zostanie Wam wyświetlone zdjęcie, którego potrzebujecie, bo akurat ten plik został przypisany do innego katalogu Lightrooma. Wszystko może być proste i przejrzyste pod warunkiem, że użytkownik będzie trzymał się określonych przez siebie zasad pracy z programem, jak również struktury folderów i plików, w których przechowywane są zdjęcia na dysku komputera. Może dodam jeszcze to, że zdjęć, które umieszczam w mojej galerii obrazów poza katalogiem Lightrooma, nie eksportuję w pełnej rozdzielczości.
W ten sposób oczywiście oszczędzam miejsce na dysku. W moim odczuciu eksport w rozmiarze 2600 pikseli na dłuższym boku i jakości ustawionej na 60% w zupełności wystarczy do komfortowego przeglądania obrazów. A w razie potrzeby odpalam Lightrooma, tworzę eksport danego pliku w pełnym rozmiarze i jakości ustawionej na 100%. A już niebawem kolejny film z cyklu Technicznie rzecz biorąc, inspirowany Waszymi pytaniami. Do zobaczenia w terenie. Cześć!